1080 za pojazdem spod 90, godzina rozpoczęcia 13:01. Potrzebna komunikacja radiowa.
Tak, dla mnie 10-3.
10-2, 10-2.
Jedźcie niepoprawnym jak coś, na końcu GOH, w barierki drewniane.
Zawieszam do najważniejszych.
Na końcu niepoprawnym w lewo.
Wiem, ale buja, najwyżej będę się naprawiał.
Niepoprawnym w lewo, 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 w barierki.
Bo kurwa, ciebie.
Mają dach!
Say what?
Koniec.
Nie, ciebie i tą babę, ta.
Ale ja kadeciak jestem.
A, no to nie, no tamtych, k***a.
Sorry.
No co?
No i drugi zatrzymany.
No co jest?
Dobra, nieważne.
A o co chodzi?
Ej, ty jesteś na radiu?
Ja? No.
<laughs> Nie ty.
No jestem,
Chyba, tak?
Jestem na radiu.
No i co tam z tym radiem?
Co mam im powiedzieć?
Nie no nic.
<laughs> Czekaj, czekaj, kurwa.
Ale co nic, co nic?
No bo ja do ciebie gadam, pytam się, czy na radiu jesteś.
Co?
Jajco.
Ty, ja ci dam jajco zaraz. Zostawcie nas!
Czekaj, stój w miejscu.
Możecie mi zabrać radio, bo już słuchać.
Właśnie chcę to zrobić. Sorry.
Czemu mnie przeszukujesz?
Na chwilkę tylko, coś sprawdzę.
Policja, nie?
A co tu się od Janie Pawła?
Uciekałem.
Wiem na radio.
Tak żyć i nie umierać.
Też się
Trzeci raz na odholownik idę, czekaj.
Co Andrzejek, do nich gadamy?
Dawaj, mówimy.
On się przyłączył do radia, mi się pisze, przyznawać się.
Kurwa, nie nas goni, bo bym z 90 spod napadu ze sklepu.
A gdzie was gonią?
Jedziemy teraz do miasta, GOH.
Odholuję samochód, to mogę ich popitować niby.
Dobra, dobra, dobra.
Andrzejek, zjeba, bo powiedziałeś 90 jedziemy. Czy uwierzyli ci?
A przez tą wiochę jedziecie, tak?
Nie, nie, już wjeżdżamy do miasta.
No to dawajcie stronę kwadraciaka koło.
Ale to są debile.
Ale to są debile, kur...
Przecież oni was pierwszy raz słyszą.
Dobra, jesteśmy już przy kwadraciaku, tam będzie taki Explorer jechał. To weźcie go w kosmos.
Audi co pyknął.
Nie że oni w to uwierzyli.
Widziałem Mustanga, jak przejeżdżał. Tylko k***a widzę.
Explorer teraz przy banku jest.
To debilu.
Pierdolę.
Właśnie kur... Policja teraz jedzie, kur...
No i
Nie, dobra.
Ale macie debili w ekipie.
To psy z tobą gadali. Psy z tobą gadały, debilu.
Debilu.
Wy jesteście z psami na radiu.
Dobra, uciekliśmy, dzięki za Explo.
Teraz sobie by się przydało ten pomóc, czekaj.
No to czekamy, się przesiedzemy w inną furę i
Oni dalej w to wierzą.
Gdzie jesteś z tym pościgiem?
Debilu, ty jesteś z psami na radiu. Z LSPD na radiu jesteście. Jesteście z psami na radiu, debilu.
Z psami na radiu.
No tak, wjechali nam na radio, uciekaj stąd.
Gońcie ich, Explo, kurwa!
Uciekaj, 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 bo ty z nimi gadasz na radiu, idioto. Jedź stąd. No jedź stąd.
Nie, nie jesteś z nami na radiu, nie jesteś z nami, nie ma my.
Chłop w szoku, nie?
Kasielek!
Dalej masz ten ogon, czy nie?
Ale to jest debil.
Na radio, ale SPD
A, ma, zaraz wklejamy tego
Dobra, możemy jechać na tą pakę?
Dobra. Gdzie jesteście, bo wyjeżdżam z tego? Z autostrady.
W stronę czerwonego ciśniemy, w stronę czerwonego.
Dobra.
Ja pierdolę.
Jeśli mnie nie okłamano, to to na radio jest policja ogólnie.
Nie ma chuj, policja, nie, nie.
Nie, tu jest ten młody, Tobi, Blanka, ty i tych dwóch, co uciekało.
No bo oni faktycznie, nie, ktoś chce kurwa.
Chyba że jak byłem na obiadku w myślach, no to zdążyli wejść jakoś, nie wiem.
Wejdź z nimi na wolne radio.
Z kim?
Odchodzi mi to jak.
No masz załadowane full explo.
Ale chuj, ten jak chuj.
Nie, dobra, to są debile.
Gdzie jesteś z tym pościgiem? Gdzie masz to explo?
Odechciewa mi się.
On nas wyzywał na tym radiu, żeby nie uciekliśmy, kurwa.
Jednego, więc Jadę w stronę kwadraciaka.
Sam jest debilem.
On jest sam w aucie, czy są we dwóch?
Dwójka. I ktoś jeszcze
I on dalej wierzy, że to nie jesteście wy?
Tak.
Nie, kadeciok jakiś.
Ja
Nie, wstaję, wychodzę.
Chyba znowu dachuje, ja pierdolę, widzę tej... O, jednak nie.
Co jest
Proponuję go zgarnąć, co?
Ja proponuję go zacząć pitować, bo to jest taki upoś, że jak się walnie w ten głupi, pusty łeb, to może coś mu się tam naprzestawia.
Szybko autko i jadę.
Tak jak ich na zakręcie zgubię.
Lewo.
Może nie.
Ej, strzały Andrzejku na Ammunition.
Mam ammunition, kurwa, mam
Dobra.
No, ten speed.
A Audi. <laughs> Osobowa.
Andrzej.
Dwa. No jeba.
Dobra, gdzie jesteś aktualnie?
Kwadraciak koło garażu.
Lecę.
Proszę bardzo, ale my w kółko jeździmy cały czas.
Ale on się rozwala z każdym następnym kółkiem coraz bardziej.
Właśnie widzę.
Jak coś, to was potem puszczę po tym pościgu.
Widzę tego słowa, czekaj, spituję go przypadkowo.
Ale jego bierzemy.
Spituję go przypadkowo, ja
Dobra, to pitujcie go,
No, tak szybko
Ja jestem za.
bierzcie go
No co wy takie kółeczka kręcicie? Czekaj, w drugą pojadę.
Dostaliśmy zgodę.
Pitnij go, kręcie, może polecimy tak czy coś.
Macie zgodę, ładujcie go i idźcie. Z nim w piździec.
Misiu, jeszcze majki. Nie, idę stąd.
Kastety w tej policji.
A kur... Jak oni mnie zauważyli, no?
Stratem, kurwa. Ziomek swojej ekipy.
Ja mu jak ja mu
Jak drugi raz to będą coś podejrzewać? Nie, no co ty.
No raczej tak.
Tak mojego Lambo nie dogonią tym gównem.
No Lambo nie dogonimy, nie ma ch... Dobrze namówisz, dobrze namówisz.
Ja nie wiem, oni nie wiem, mają
No to co?
On dalej nie, to jest Imagine.
jakiś, ja nie wiem.
Przecież
Ja ich gubię na zakrętach i oni nagle mi się pojawiają z dupy, nie?
Lambo Aventador jak coś, nie?
Ty, czyli jak go weźmiecie, to nas wypuścicie, tak?
Dobra, jaka rejka?
Oni dalej nie ogarniają. Kurwa, tych kolegów macie, naprawdę.
Jak coś to czarne Lambo
Dobra, podałem radiówkę,
Dobra.
Ja bym się zorientowała, że ktoś wszedł na radio.
kwadraciaku przy jedziemy na kierunek wschodni.
O, to że... O kurwa, to żeś mnie tam...
Panowie, go złapiecie, to nas wypuścicie, tak?
Jesteśmy przy Mission Row, odbijamy na północ.
Dobra, dobra, ugadani, nawet bo wam podstawię
Dobra.
Odbijamy na zachód przy kwadraciaku i odbitka na południe w kierunku Banku Fleka.
kepsa.
Jedziesz tą zastawką, bo kurwa se explo.
Dobra, ja mam pomysł.
Stację?
Aktualnie benzynowa. Na naukę jazdy się kierujemy na Davis, jednak odbitka znowu w kierunku kwadraciaka.
Za dobrze Andrzejku im dajesz kole na radio.
No nie, to już przesada, to już przesada.
No.
Przejedźcie koło,
To Explo, bo nas oni, na dupie go mam, no ja p***le.
koło parkingu, koło kwadraciaka przejedźcie.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Pituj.
Bo on nas nie da się zgubić tego chuja.
Nie możecie pitować, nie?
Pituj go! Ma pozwolenie.
Tym Lambo to wątpię, że go się mocno spituje, nie? To są dwa pościgi w jednym miejscu, nie?
Debilu, poddaj się, poddaj się. Zjedź na pobocze i się poddaj.
Poddaj się.
Zjedź na pobocze.
Kwadraciaka są jakieś dwie radiolki, nie? Więc tak.
Ale to nie oni k***a za Explo, pierdol mu, no jedziemy na apartament, ja
Widzę, czekaj, w dupę mu wjadę.
My.
O, nie wiem, kurwa. Piękne, piękne.
Oj, chyba was zrobił, a jednak nie.
No,
Powiedz, że ktoś ma GoPro z tego.
No pewnie, że to
Kurwa, policja jest pojebana.
Poproszę.
Suwem, kurwa.
Jedźcie ciągle prosto, jak ich dogonię.
Pituj go.
A wy na ten, jesteście na autostradzie, tak?
Bo już mi się nie chce tu siedzieć.
A wy nie możecie go pitować chyba, Nie?
Ja fotę muszę zrobić.
Możecie go pitować, czy nie możecie? No właśnie.
Znaczy na innym torze, nie?
Dobra, tutaj
Lambo, odpuść, odpuść! Odpuść, e!
Ale jak już nas pituje, to zaraz będzie miał kod.
Wysiądź się poddaj.
No.
Tylko tutaj
On generalnie Lambo nie powinien pitować, nie wiem czy o tym wie.
Fajnie byłoby, ale raczej szans nie ma.
No właśnie, on jest chyba jakiś inny.
Tak średnio.
Nie pituj.
Hello?
Spitował, dobra, ładuj go.
Czujesz go w końcu, no bo nas no.
Ten go jeszcze podpuszcza.
Drogi radiowóz chyba będzie mnie gonił. Nie, ale ja że tak uważam trochę, żeby się nie powypier...
A to jak tamten ci jeszcze raz pituje, to na tego masz czarny, nie?
On jeszcze z muzyką na full leci.
To do raportu. Ja to kurwa umieszczę, kurwa mieć taką bekę, że tutaj komendy.
Nie pituj Lambo! Nie pituj Lambo, idioto!
Sorry.
Sam siebie.
Ja pierdolę.
Nie, dobra, to jest debil. Czemu on pituje Lambo?
To na przyszłość.
Łap. <laughs> Już szybę rozjebałeś, kurwa.
To szybę
Pa jaka dziura, patrz!